I tego właśnie potrzeba do twojej
No zajebiste ten gościu mierzą tu.
Tak.
Ty, ale ja chyba też to mam.
świadomości, żeby to dotarło. Że całą szerokość drogi jak wykorzystasz, to prędkość już nie ma znaczenia tak wielkiego.
Musisz mieć, bo to jest z Volkswagena zapożyczone.
Ale ja mam ustawione na spalanie.
Ale to możesz przestawić sobie na tym.
Tak.
To jest eco driving na saving driving.
No teraz to nic nie będę widział.
<laughs>
Trzymaj hamulec do końca. Musisz trzymać hamulec do końca, prędkość się zmniejsza, auto nagle zaczyna cię słuchać.
Wciskamy 7 dych i patrzymy na drogę.
Dobra, nawracaj, nie ma problemu.
To sobie patrz tylko na drogę.
Patrz na drogę, ty mu patrz na ten.
Nie zluzował hamulce, pozostałbyś na drodze. Jedziemy. Spróbuj zrobić 70 na godzinę, ale na tej zasadzie co poprzednio. Tylko ja teraz odejdę, bo tu strasznie chlapie.
72.
To jest za dużo.
Nie dohamowałeś.
No minimalnie zabrakło. Jednak widzisz, 2 km to jest coś albo